Halo, halo, dzień dobry moi kochani, misja dwudziesta pierwsza, ostateczna zemsta, witam was serdecznie w Let's Play Stronghold, tak jest.
As your father lay bleeding, he begged me to end his life. It gave me pleasure to watch his anguish, and I will have that pleasure again watching yours. Step into my lair and get ready to meet your maker.
Co odpierdolisz, wilczku?
I have heard of your many exploits, but have not seen you in action, so indulge me.
Król brzmi jak cipa.
I shall give you charge of my army, as well as the honor of marshalling the final assault. Sir Longarm and I shall observe.
Brzmi jak najgorsza cipa ten król, no dobrze.
Put an end to the wolf using the combined force.
Moi kochani, ee, naszym celem jest tutaj oczywiście zabicie wilka, gramy tę misję na
You can count on us. Attention!
Instructions!
poziomie normalnym. Jest to oczywiście ostatnia misja w podstawowej wersji gry
A message from the wolf.
Soon you will see what it means to wage real warfare.
Stronghold. Wkrótce zobaczysz, co to znaczy prawdziwa wojna, prawda? Dobra, to jest jakieś jednostki będą na nas wychodzić. Już wam dokładnie przedstawiam całą strategię. Jego zamek wygląda tak, musiałem sobie ograć to troszeczkę e, przed podejściem, żeby na pewno na raz być w stanie to zrobić prawidłowo na odcinku. E, tak, linii obron wilka jest kilka. Pierwsza znajduje się tutaj i są oczywiście smolnerowe i smolnerowy i wilki w klatkach. Likwidujemy je dosyć łatwo, bo zrobimy to przy pomocy konnicy.
You have something in mind?
Jednak zanim to zrobimy, będziemy musieli zniszczyć bramę, cztery tu wieże tutaj oraz tą wieżę piątą. Jak da Bóg, to zależy od celności trebuszy, trebuszy. E, będziemy w stanie zniszczyć również tą tutaj szóstą wieżę, choć to nie zawsze jest do wykonania, ale nie jest to niezbędne do przejścia tej misji na poziomie normalnym. Po rozbiciu wszystkich tych wież, e, tutaj właśnie te smolne rowy i, i, i wilki odpalamy, pozbywamy się tego, następnie tutaj ruszamy rozkopać fosę. W międzyczasie nasi łucznicy, kusznicy tutaj zabijają maksymalnie dużą ilość żołnierzy, po czym najpierw pałkarze tutaj czyszczą, potem tu wchodzą łucznicy i kusznicy, którzy czyszczą te wszystkie wieże, tą, tą i tak dalej, z machin oraz z ludzi. Eee, co sprawia, że dużo prościej będzie nam się wbijać. Przebijamy się tutaj taranem przez tę bramę, następnie przez tę bramę. Tutaj wysyłamy pałkarzy i włóczników, którzy powodują odpalenie smolnych rowów, które są tutaj. E, po czym swordsmeni mogą wejść i dokończyć dzieła zniszczenia, zabijając wilka. Tak to wygląda na papierze. Mam nadzieję, że za chwileczkę będziecie mogli się przekonać, jak to wygląda w akcji.
What? Saving!
Dobrze, zacznijmy od e, wybudowania dwóch trebuszy w tym miejscu i zasłonięciu ich tarczami, które są dosyć istotne w tej misji.
How can we help? Constructing siege equipment. Yes, boss. Shield resighting. Location.
Za chwileczkę tutaj powinien do nas, o właśnie, już do nas strzela balista, co było dosyć oczywiste do przewidzenia, więc oczywiście dwa trebusze nastawiamy do strzelania w nią.
Shield resighting. Shield ready. Calculating. Shield ready.
A dokładniej w wieżę, na której ta balista się znajduje. O, jakie piękne, celne strzały. Aż jestem zachwycony. Ej, i balista została zniszczona przez kamień przed zniszczeniem samej wieży nawet.
Saving.
Niesamowite.
Ej, piękne, to teraz nie były takie celne, ale naprawdę wiele pięknych, celnych strzałów zostało oddanych w pierwszej fazie oblężenia i naprawdę jestem zajebiście dumny.
Shield ready.
Dobra, nastawmy strzał teraz na e, bramę, która i tak zostanie zniszczona, a, a, a przy okazji tutaj gdzieś właśnie ta wieża i tak oberwie, a w tym czasie my zaczniemy atakować sobie już tę wieżę z mangonelą.
Calculating. We'll try our calculating.
Pięknie.
Shield ready.
Trebusze, pozostało jeszcze siedem strzałów. Jest niewykluczone, że ta wieża zostanie tutaj zniszczona. O, jak cudownie, ojejku. Och, jak wspaniale. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, zarówno wieża, jak i brama powinny zostać zniszczone.
Shield ready. Saving.
No ale zobaczymy, czy strzały będą na tyle celne. Brama pękła.
Trebuchet ready, sir.
A wieża już pęka, już pęka. I pękła! O Jezus, jak pięknie.
Shield ready.
Nie mogłem sobie wyobrazić naprawdę idealniejszego podejścia.
Saving. Shield ready.
Tutaj jest spory element losowości niestety. W związku z tym, yy, że strzały trebuszy nie zawsze trafiają.
Preparing carcass. Here comes the cow.
O Jezus, jak ta krowa dobrze wylądowała. To wszystko jest zbyt piękne, żeby było prawdziwie, bo naprawdę póki co idzie nam naprawdę idealnie.
Shield ready.
Dobra. To jest tak, wyciągnijmy stąd inżynierów.
Shield exiting, exiting siege equipment.
Your Grace.
This device requires skilled engineers, my lord.
A tu jeszcze jacyś są.
This device requires skilled engineers, my lord.
Co tu się dzieje?
This device requires skilled engineers, my lord.
Proszę inżynierów chcę odzyskać.
This device requires skilled engineers.
I dwie tarcze jeszcze.
This device requires skilled engineers, my lord.
Co się dzieje?
This device requires skilled engineers, my This device requires skilled engineers, my lord.
Nie mogę już wyciągać? Coś się, jakaś tarcza zbagowała tutaj widzę. Dobra, trudno. No trzech inżynierów straciłem.
You need something built.
Okej, to nic nie szkodzi.
Tower ready, exiting siege equipment.
Wysuniemy ich i tak z wieży oblężniczej, której nie będziemy potrzebować w tej misji.
This device requires skilled engineers, my lord. Our tools are ready.
I mamy ich ośmiu.
Ram ready, my lord.
I jeden taran raczej też się nie przyda.
Moving, exiting siege equipment.
Więc też mamy kolejnych czterech. Dobrze.
Moving to site. How can we help?
Um, teraz tak, kolejnym krokiem do zrobienia będzie, no najlepiej zniszczenie tych dwóch wież. Zobaczymy, czy to będzie do zrobienia tutaj.
Your Grace.
Zbudujemy z jedną tarczę jeszcze.
Constructing siege equipment.
E, I zobaczymy, jak sprawdzą się te katapulty.
Moving catapult.
One są sporo słabsze od trebuszy, aczkolwiek mamy ich trzy sztuki tutaj za, zupełnie za darmo od startu, więc w gruncie rzeczy może być całkiem spoko.
Shield ready. Saving. Catapult ready, my lord. Shield ready. Catapult ready, my lord. Ready.
Spróbujmy podjechać.
Shield ready, ready, my lord. Catapult ready, my lord.
I już mogą strzelać.
Shield ready.
Priorytetowo jednak ja bym chciał zniszczyć tę wieżę ponad tę.
Catapult ready, my lord. Catapult ready, my lord.
A to dlatego, że ta będzie nam tu dosyć mocno bruździć w późniejszym etapie oblężenia.
Ready, ready, my lord.
Znaczy w tym, który nastąpi dosłownie za chwilę, ale jeżeli damy radę ją zniszczyć w międzyczasie, to będzie bardzo miło. Prawda? Tylko dwie strzelają, mam wrażenie.
Shield ready. Shield ready.
A gdzie jest?
Czemu jedna katapulta jest?
Loading!
Zniknęły, kurwa, w trawie, czy o co im chodzi?
Ready, my lord.
Dziwne, bardzo dziwne.
Ready, my lord.
Katapulty tu wchodzą, tu wchodzą tarcze. Dziwne, strasznie.
Ready, my lord.
Jakby się katapulta zbugowała i zniknęła faktycznie w trawie, w górce, nie? Dobra, strzelają trzy. Pięknie, ojejku. Ta wieża jest prościutko na celowniku tutaj.
Shield ready.
Jakbyśmy ją zniszczyli używając nie więcej niż dziesięciu kamieni, to mamy szansę jeszcze na zaatakowanie sobie drugiej. Całkiem fajny sposób. Nie, to się nie uda. No, dawaj! No proszę! Come on, dobra.
Catapult ready, my lord.
Zostały nam tu trzy strzały zaledwie. No to dobra, to wykorzystamy je do wystrzelenia tutaj. No, tak nie miało to sensu, no ale dobra. Wystrzel tu krowę. Krowę! Krowę!
They like beef.
Yeah! No, ten jeden sobie tylko tu zginie, może drugi troszeczkę, jeżeli... Tak, chmura się rozprzestrzeni. Delikatnie, no ale dobra, nie za dużo już w każdym razie.
Exiting, exiting, you need something built.
Dobrze, kolejnych sześciu inżynierów dostajemy. Mamy jeszcze siedemset golda, to jest dosyć ważne.
Ready, my lord.
Tutaj tarcze. I teraz tak, potrzebujemy mm, przetransportować.
Set us a task. Ready? How can we help?
Dobra, zbudujmy ze trzy tarcze.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Nawet ze cztery. Yy, I teraz wszystkie te tarcze wykorzystamy do tego, żeby ochronić tutaj naszych żołnierzy przy przechodzeniu, słuchajcie, w to miejsce, skąd będziemy przy pomocy trebuszy niszczyć te wieże, a w przyszłości te.
Tell us what to do.
Jeżeli oczywiście starczy nam na to kamieni. Spróbujmy.
You can count on us.
Podejdziemy na razie wszystkimi grupami tu.
Shield ready.
Przejdziemy na razie tutaj. Inżynierowie są troszeczkę szybsi od tarcz i na to trzeba tutaj uważać. Dobrze. I teraz idziemy tak, zwolnimy sobie troszeczkę, do pięćdziesięciu mniej więcej. Zaczynamy od nich, później tarcze i dopiero za nimi idą inżynierowie. Cudownie.
What'll it be?
Coś próbują łucznicy strzelać, ale wszystko póki co idzie jak z płatka. Cudo. Wspaniale. I tarcze osłaniają tyły. Świetnie. Z siedemdziesiąt pięć robimy w takim razie.
Where are we going?
Ustawmy tu wszystkich naszych żołnierzy.
How can we
Yy, no i tu zaczynamy od zbudowania trebuszy.
Construct. What'll it be? Shield ready. Shield ready.
I miejmy nadzieję, że podziałają tak jak powinny. To znaczy, że zniszczą tę wieżę. My niestety nie możemy na nią bezpośrednio kliknąć, więc musimy kliknąć na jeden z murów przylegających do niej i liczyć na to, że trebusz po prostu ją trafi odpowiednio wiele razy.
Tell us what to do.
Ready. Shield ready.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Shield ready.
Dobra, przestały strzelać, bo zniszczyły odpowiednie części murów.
Calculating.
Ale mamy tu jeszcze wiele murków, na które możemy kliknąć. O kurna, ale tam poleciał ten kamień w bok. Tragedia, co? Pięknie, dostaje ta wieża. Ej, cudownie. Jest dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. Dobra, teraz bok trochę zeszło. No tutaj pudło. Nic co nie szkodzi, grunt, żeby tę wieżę zestrzelić.
Calculating.
A jak w tę będę chciał strzelać, to ta będzie obrywać też? No to już bez znaczenia.
Calculating.
No kurna, siedem pocisków tylko. Martwi się, że może być Lipton zaraz.
Calculating. Calculating.
No dawaj, dawaj, cztery naboje. No musi trafić któryś. Ja pieprzę, ale lipa. No. No. No.
Shield ready. Stone needed. Shield ready.
Nie zostało już nigdzie kamienia.
Shield ready.
Ja pieprzę, dobra, jeszcze raz.
Loading. You need some. What needs doing?
You can count on us.
Shield ready. Tools are ready. Constructing siege equipment. Shield ready. Set us a task.
Nie wiem, czy tu nie jest to mm, w złym miejscu aż za bardzo.
Shield ready. Calculating.
Tu oczywiście nie sięgnie, ale tu?
Calculating.
No właśnie.
Calculating.
Za bardzo się tutaj cykałem chyba, no ale spróbujmy. Dobra, spróbujmy je postawić nieco bliżej.
Loading. Shield ready.
Always ready.
Your Grace. Shield ready. Shield shield ready.
Recycle. What'll it be?
You need shield ready.
What needs doing?
Spróbujmy faktycznie tu.
Constructing siege equipment.
I tu.
Construct shield, shield ready. Shield resighting.
To będzie trudniejsze, ale powinniśmy dać radę.
Tell us what to do. Shield ready. Calculating.
I powinniśmy teraz całkowicie mieć wieżę w zasięgu. To przede wszystkim z tym, że to oznacza, że ona... No kurwa, że nas też ma.
Loading. Set us shield
Do
How can you count on
ready. Your
chuja pana.
us? Where are we
Grace. You need something built.
Dobra, jeszcze raz. Nic nie szkodzi. Możemy to zrobić z tego miejsca.
Constructing siege equipment.
Bo to jest wykonalne. Tylko kwestia, żeby te strzały dobrze powchodziły po prostu.
Shield, shield ready. Shield ready.
Dobrze.
Shield ready.
Cudo. I walimy.
Calculating.
Do wieży nie doleci, ale doleci obok wieży i to jest ważne.
Calculating.
Strzelaj, strzelaj. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No proszę, ta wieża dostaje nawet ładnie.
Shield ready.
Ale nam chodzi bardziej o tamtą.
Calculating. Shield ready.
Dobra, idzie.
No i walimy, walimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, to jest takie, taka misja, no gdzie niestety trzeba trochę spędzić czasu tutaj, na takiej zabawie. Pięknie. No jeszcze parę strzałów tylko. Kurde.
Shield ready.
No jeszcze kilka dosłownie. Dawaj, dawaj. Dobrze! Pęknie zaraz. Cudo, no jeszcze parę strzałów dosłownie. Musi pęknąć ta wieża teraz.
Saving. Calculating.
Dawaj, dawaj. No, jeszcze raz. Ostatni pocisk, naprawdę. Kurwa. No, dawaj. Dlaczego te początkowe tak dobrze trafiają, a te końcowe już nie chcą? To jest problem. No, dalej. Ostatni strzał.
Calculating.
Jeszcze raz.
Loading.
Ale to wrócimy sobie do tego save'a na spokojnie.
Shield ready.
I damy jeszcze jedną szansę losowości pocisków.
Calculating.
No to jest niestety loteria. O kurwa, no jak pięknie teraz pacnęło, zobaczcie. No dawaj! Nawet mi nie mów.
Shield ready.
Nawet mi nie mów. Pięknie, dobrze. Pękła wieża. W dupę jeża.
What a stench.
Tych kuszników chętnie zabiję. O, jak cudownie. O, jak mi dobrze. Miód na moje serce, dobra.
Shield ready. Get that thing launched.
Tu jeszcze damy krowę. Pudło trochę, no ale dobra. Tam nie strzelimy i tak, możemy spróbować. Nawet atakiem obszarowym, nie wiem, czy tam sięgniemy cokolwiek.
Calculating.
Nie, nie bardzo.
Shield ready.
Dobra, shieldy się przesuwają tu.
Shield ready. Our tools are ready. Stone needed. Exiting siege equipment.
Wy wychodzicie.
Set us a task.
I zaraz możecie postawić jeszcze dwa trebusze.
Setting up now. This device requires This device requires
Decommissioning.
Cudo, robimy teraz save siedemdziesiąty siódmy.
decommissioning. Saving. Always ready.
I teraz tak, tu dobudowuję tyle tarczy, ile to możliwe, bo
Constructing siege
Can't place that
one bardzo mi się
constructing siege
there, my lord.
przydadzą.
Can't place that there, my lord.
constructing siege equipment. Constructing siege equipment. What'll it be?
Jeszcze jedna.
Can't place that there, my lord.
Dobra, może być gdzieś tu. To i tak bez większego znaczenia.
Constructing siege equipment.
Teraz najlepiej by było, tak szczerze, wziąć kilku łuczników, żeby oni zabili tych.
Yes, moving off. We are on our way. Leaving now. Moving off. Arrows ready.
Cudo. Dobrze, i teraz będzie mi dużo prościej pod tym względem, że bierzemy tę tarczę, bierzemy waszą dwójkę
Saving. Tell us what to do. Shield resighting. Constructing siege equipment.
i stawiamy odpowiedni sprzęt w tym miejscu.
Shield ready. Shield resighting.
I Mangonela oczywiście ma to już w zasięgu,
You can count on us. Shield ready.
ale nie mają łucznicy, co mnie cieszy.
Where are we going? Calculating.
I próbujemy zestrzelić.
Shield ready. Shield ready. Always ready.
What'll it be? Yes, my lordship. We're leaving now.
Tu jestem bliżej, więc teoretycznie większe zagrożenie, strzelajcie tam.
Off we go. Shield ready.
Czemu wy nie strzelacie? Strzelać, strzelać, tu.
Calculating.
Nic się nie bać.
Shield ready.
Trzymają się trebusze. O kurwa, ten tu dostaje ostro.
Shield ready. Shield ready.
Zaraz mi połamią trebusz, coś czuję.
Shield ready.
Jak tu idzie?
Calculating.
Kurwa, no biją, no biją.
Shield ready.
To jest najważniejsze, żeby to zniszczyć.
Calculating.
Nawet jak jeden trebusz stracę. No dawaj, jeszcze jeden strzał, no musi być! Pięknie! Dobra, i próbujemy jeszcze tu walić.
Calculating.
Nie sądzę, by tu się udało cokolwiek, ale...
Calculating.
Ale może jakieś obrażenia chociaż. No ja nawet nie.
Shield ready.
Dobra, ale mamy krowy,
Here comes Bessie.
które możemy tu strzelić.
Preparing carcass.
Here comes trouble. Cudo. Dobra, tyle was tu, wy mi już nie będziecie bardziej przydatni.
Shield ready. Shield resighting.
Cokolwiek. Eee, przydadzą się natomiast tarcze i ci łucznicy.
Shield resighting. Shield ready.
Dobrze, wracamy tu i przygotowujemy część drugą naszego oblężenia, która wygląda teraz w ten sposób.
Saving. Tell us what to do.
Was potrzebujemy na pierwszą linię absolutnie.
What is your thinking?
This device requires skilled engineers, my lord.
Ram ready,
Wy się przydacie w razie czego do uzupełnienia tarana.
Your Grace.
Tak, wyjdziecie w pierwszej kolejności.
My liege.
Wyjdziecie w drugiej.
Move, you dogs. You can count on us. Where are we going?
dziewiętnaście ich mamy, dobrze.
Always ready. Yes, my lordship.
Wyjdziecie trzy.
What'll it be?
I wy cztery.
We're leaving what to
I
We
do.
teraz tak, jedynką przejeżdżamy i staramy się maksymalnie dużo e, wilczych dołów tutaj.
await your orders.
Mm, wilczych dołów tutaj się pozbyć. Jak największej ilości, a także smolnych rowów.
Saving.
Odpalamy też te psiaki.
You can count on us.
Wy tu podchodzicie, żeby w razie czego ściągać e, psiaki, które tu podejdą.
Our blades are
Yeah. Where are we going?
Następnie trójka, włócznicy idą przodem, żeby ewentualne smolne rowy jeszcze wyłapać w pysk.
What'll it be? Tell us what to do.
Później czwórka i dwójka, czyli pałkarze zresztą włóczników tam
You can where are we going?
Our horses are...
przekopują. A w międzyczasie łucznicy na piątce tam podejdą.
Always ready. What'll it be?
Dobra, wszystko wiemy. Eee, I sztos,
Saving.
You have something on mind.
spróbujmy w takim razie. Zaczynamy od rycerzy tutaj, ten moment.
Mount up to horse! Let's ride! Mount up to horse!
Cudo. Dokładnie o to chodziło.
Let's ride!
Dużo ich straciliśmy, ale dokładnie od tego oni tu byli. A, okej.
Yeah.
Tyle tego było.
Saving.
Sejwik.
What is your thinking?
Tell us what to do.
Teraz idziemy tak,
I always
Where is
podchodzicie.
yours, my liege, me lord.
You can where are we going?
We are on our
Najpierw wy do
Always ready.
way.
Where will it be?
strzelania, później wy, później wy, później wy.
How deep is it? What a lousy job.
I zajmujemy się kopaniem teraz. Dobra. Tam będzie szczególnie ważne, żeby zabić tych łuczników.
Instructions. Notch arrows!
Tell us what to do.
The moat? We're gonna get soaked.
Bo oni będą nas ostrzeliwywać przez cały czas.
We await orders. Find them targets.
My where's me sword?
Nawet jak to ta część się tu już skończy i
How
Always ready.
to będzie bardzo niedobre, jeżeli tak się stanie.
deep is it?
Dobra, tu czekamy, aż się przekopią. Przekopali się.
Tell us what to do.
Pięknie. Wbijamy w takim razie. I wy wbijacie na wieżę oczywiście od razu.
Leaving.
Jak tylko przebije się cała reszta żołnierzy. Cudownie. Robimy save'ik. osiemdziesiąt dwa.
Saving.
O kurwa, nie pamiętałem tego, że tu coś takiego jest.
Loading.
Wow.
You can count on us. Loading.
Where are we going?
Dobra, spokojnie, nic się nie dzieje.
Yes, my lordship.
O kurwa.
Moving up.
Loading. Always ready.
My bow is yours. Arrows away! Big into the water. To the moat.
Dobra, czyli trzeba zrobić, słuchajcie, dobra, do osiem jeden się cofnijmy w takim razie.
Loading. Our blades are keen.
Nic nie szkodzi.
Yes, tell us what to do.
Me lord?
Będziemy pamiętać, żeby włóczników puścić
You can
Where are we going?
przodem.
Instructions. We are on our...
always
The moat? We're gonna...
Our horses, we await orders.
ready.
Wiadomo, że włócznicy idą wtedy przodem i spokój będzie.
Tell us what to do.
Na luzaku. Wy szybko wybijacie kogo możecie. Pięknie. Przynajmniej połowa z was zajmuje się tymi tutaj.
Arrows ready.
My boots!
You can count on us.
Where's me sword? Where are we going?
Czyli nie wszyscy naraz, tylko najpierw tam włócznicy, którzy spalą resztę tak naprawdę i od tego oni będą.
The moat? We're gonna get soaked. My how deep is it? The moat?
You can count on us.
We're gonna get soaked.
Jeszcze wolniej dajmy.
Where are we going? My boots leak.
Always ready.
Where's me sword?
You have...
What'll it be?
Tell us what to do.
Dobra, wy tam próbujecie wejść, oczywiście wam się nie uda.
You can count on us.
A miejcie tutaj tych żołnierzy. Oni się i tak spalą za chwilę.
Need some.
What is your muscle?
Where are we going?
Always ready.
This'll be easy.
Dobrze, tam się wszystko pali.
My
What'll it be?
archers ready.
Dobra, i teraz mi się wydaje, że można już powoli iść tam.
My bow is yours.
Zasejwuj, osiemdziesiąt dwa. Mam nadzieję, że starczy mi tych wojsk na to.
Saving.
Powinno raczej.
We are a maceman.
Macemeni tu, mam nadzieję, swordsmanów dobrze załatwią. Dokładnie tak. Cudo.
Me lord?
I dokładnie tak, wojska wchodzą tutaj. I tutaj za chwilę też wchodzą kusznicy,
Come to it.
którzy zajmą się pozostałymi wojskami. Dosyć dużo strat na łucznikach, a nawet bardzo, bardzo dużo, a nawet bym powiedział, że za dużo przede wszystkim. No dobra, zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. Kurwa, prawie w ogóle łuczników nie mam. Totalne fiasko. Trzeba kuszników szybko.
Arrows!
Bardzo źle to tutaj wyszło. Dużo łuczników potraciłem i niepotrzebnie.
What do you need?
Tam nie ma wejścia, no właśnie, więc was trzeba tu schować na chwilę, tak naprawdę.
Won't know what hit 'em.
Dobra, zobaczymy.
Here we go.
Tu nie jest jeszcze nic przesądzone.
Move, you dogs.
Poza tym, że faktycznie idzie mi nieco gorzej niż szło mi poprzednio.
You can count on us.
Tu by się tarcze przydały.
Ready, sir.
A ja totalnie je zignorowałem. Dobra, ale dwudziestu siedmiu kuszników idzie. Wszyscy przez płomienie. Bardzo niedobrze. Dobra, no zobaczymy, co nam z tego przyjdzie. Powinni natychmiast wystrzelać kogo się da.
Fall in. Reloading. Jump to it. Wait for it. Shoulder. Halt. Ready, sir. History.
Cudo, cudo, cudo. Dobrze wybijają.
Fall in.
Teraz tego.
Reloading.
Dobrze.
Shot.
Teraz tych tam.
For it. Jump to it.
Walić, walić do nich. Pięknie.
Their history. Reloading.
No dalej, dalej. Zabić go, zabić go, zabić go. Pięknie. Teraz tego tutaj.
Wait for it.
To jest zajebiście ważne, żeby tę maszynę zniszczyć kusznikami.
Halt.
Mam jeszcze piętnastu. Cały czas próbuję strzelać. Dobrze, rozjebana. Teraz walimy do tego. To jest jeszcze jeden kusznik. Dobra, możemy już zwiększyć speeda, bo w tym momencie już nie będzie tak trudno, jak było do tej pory.
Saving.
I nasze <clears throat> ruchy nie wymagają aż tak dużej precyzji. Zajebiście. Dobra, teraz sobie już wybijajcie kogo tam chcecie. Tu przede wszystkim powinniście żołnierzy wybić.
History.
Need some muscle?
Teraz tak, wszystkie wojska, które mam,
We salute you.
bez wyjątku powinny przyjść tutaj.
This armor's heavy.
Co do jednego.
Trebuchet ready, sir.
No to, to nic nie zrobimy. Ale wy tu jak najbardziej tego powinniście zabić.
Reloading.
Spróbować nawet. Każda jego jednostka mniej to, to plus dla mnie tak naprawdę, tak? Dobrze? Tego tu możecie zabić, on, on, choć on i tak krzywdy nam nigdy nie zrobi.
Oh, good as dead.
Więc zabijmy tego łba, bo on ma tutaj kociołek, który może nam wylać na głowy.
Ram ready, my lord. Down.
I tu niszczymy sobie bramę.
What? They're dead.
Shield ready.
We shall dispatch them!
Ready, sir.
No co, zniszczymy sobie tu mangonelę. Ona też będzie nam szkodzić, jeżeli zacznie strzelać. Cudownie. No i jesteśmy coraz bliżej zakończenia tego.
Saving. Fall in. Reloading.
Tego możemy tu zabić.
Where are we going?
Tu nie są w stanie się wstrzelić. Dobra. Teraz tak, co my mamy?
We stand ready.
Wy będziecie przede wszystkim wojskiem do egzekucji wilka.
Always ready.
Wy będziecie do wzięcia na siebie płomieni.
Ram ready, my lord.
Ty jesteś do rozbicia bramy.
Our,
Ram lord. Ready, my lord.
Cała reszta będzie do ściągnięcia na siebie płomieni.
Shield ready.
Tak myślę, dobra.
our horses
No to wchodzimy.
Commander, sir.
are ready.
For valor!
You have something in mind?
Ram ready, my lord.
Attention!
Stamtąd jakiś łucznik strzela.
What is your thinking?
Spoko, niech se strzela.
Ram ready, my lord.
I wy tutaj jesteście odwracaniem uwagi tak naprawdę.
Shield ready.
Wy się wlejecie od razu po rozbiciu bramy.
Shield ready. I live to serve you. Jump to it. For it. Your command.
My liege, we await your orders.
Ram ready. For your honor.
Dobra, idziemy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Saving.
Our blessed
We stand ready, my lord. Shield ready.
Wy czekacie zaraz tutaj za nimi.
Shield ram ready, my lord.
Our horses are ready.
Shoulder. Halt.
Wy też jesteście istotni jako kusznicy.
Ready, sir.
Dobra, niech wszystko teraz sobie zwolni. Z osiemdziesiąt sześć.
Saving. Fall in.
Kusznicy wchodzą tu.
Quick, my lord.
You have something in mind?
Ram ready, my lord. Shield ready.
Tu wchodzi wszystko inne.
We'll try our way. Shield resighting. You first.
Dobrze, wy się wycofujecie.
Shield resighting.
Wy się wycofujecie, wycofujecie, czekać tu.
Shield resighting.
Czekać tu.
Shield resighting. Shield resighting.
Dobra, teraz idziecie dalej, żeby zebrać kolejne płomienie na siebie.
Shield ready. Shield ready.
Pięknie, dokładnie o to chodziło.
Commander, sire.
I teraz wy możecie już tam iść.
Swordsman! Attack!
Z osiemdziesiąt siedem.
Saving.
I teraz już najprawdopodobniej wilk nie bardzo ma co do roboty, bo po prostu zginie.
Run them through! Ram ready, my lord. I live to serve you.
Chyba że dwudziestu dwóch żołnierzy zostanie pierwej rozstrzelanych, co szczerze wątpię. Let's go! Idziemy po ciebie, wilczurze. Okej, jeszcze tutaj próba zrzucenia na mnie wrzącej smoły. I ci żołnierze moi są bardzo ranni. Ale wilk zginął!
Kill me now. I will not kneel before you.
No, kurwy.
You plunge your sword up to the hilt into the wolf's chest, then twist the blade.
For my father.
As he looks down at his open wound in astonishment, you push him over the parapet.
Plum, plum, plum. Hurra! Your kingdom! Wszystko na niebiesko.
With your father's death avenged and the king back on his rightful throne, you can finally rest. Throughout the entire kingdom, there was much rejoicing, and everyone lived quite happily ever after. Well, maybe not everyone.
I tak kończy się Stronghold. Moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mega fajna gierka. Mam nadzieję, że wam się let's play podobał. Wilk nie żyje, wszyscy szczęśliwi. Idę jeść obiad. Na razie, elo.